Jesteśmy w arcyważnym miejscu dla milionów Polaków i dołączając się nawet do takiego apelu rządu o walkę z dezinformacją, chcę zapytać się pana wiceministra Nenemana, który siedzi za moimi plecami, i uprzejmie poprosić go o odpowiedź na bardzo krótkie, konkretne, zamknięte pytanie. Tak albo nie. Czy premier Donald Tusk załatwił choćby jedno dodatkowe euro pomocy unijnej dla Polski związanej z powodzią niż to, niż te pieniądze, które mieliśmy i mamy w budżecie? Czy chociaż jedno dodatkowe euro, bo słyszymy cały czas o dwudziestu miliardach, według mojej informacji i według wiedzy posłów Prawa i Sprawiedliwości, to są pieniądze, które już Polska miała, czyli Ursula von der Leyen nie załatwiła nam ani jednego dodatkowego euro. Proszę nam odpowiedzieć na to pytanie. Polacy chcą wiedzieć, czy załatwiliście chociaż jedno dodatkowe euro pomocy. Tak albo nie.
Nie, nie potrafię się odnieść do tej wypowiedzi. Zajmuję się w Ministerstwie Finansów podatkami. Jak Państwo wiedzą, ostatnie czasy są nieco... Mamy dużo, dużo różnych rzeczy do roboty i po prostu nie śledzę tego, co pan premier załatwił, czy czego nie załatwił.